Czy zastanawialiście się kiedykolwiek, jak produkuje się raciborskie piwo? I skąd czerpie się najlepszej jakości mąka do tak podstawowych wypieków jak chleb? Raciborski browar czy zachowane młyny wodne to tylko niektóre z industrialnych wizytówek powiatu raciborskiego. Zachęcam Was do poznania dawnych i współczesnych zakładów przemysłowych, tradycyjnych rzemiosł takich jak kowalstwo, czy wreszcie przyjrzenia się całym procesom technologicznym. Powiat raciborski obfituje w tego typu atrakcje i zapewnia Was, że może pochwalić się własnym szlakiem zabytków techniki. Ja na jego poznanie potrzebowałam 4 dni. A Wy? Browar Książęcy Racibórz. Jedyny taki w Polsce. Stoi tu blisko od 5 wieków. Jest integralną częścią zamku. Piwo warzy się tu metodami tradycyjnymi według receptur opracowanych przez sławnego mistrza piwowara Kaufmana. O tajniki warzenia raciborskiego browaru wypytam specjalistę do spraw produkcji Mariusza Dudka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie, Lucyna Siwek.
Dzień dobry, Mariusz Dudek.
Pokaże nam Pan proces produkcji raciborskiego piwa?
Oczywiście, zapraszam.
Trzeba się ubrać, bo piwo produkowane jest w podziemiach, jest tam bardzo zimno, także polecam założyć coś na siebie. Idziemy? W tym małym, regionalnym browarze fermentuje i leżakuje wyjątkowe piwo. Do jego produkcji wystarczają 4 składniki najwyższej jakości. Źródło mocy piwa, słód, drożdże odpowiedzialne za proces fermentacji, chmiel, któremu zawdzięczamy charakterystyczną goryczkę i aromat piwa oraz raciborska woda, której do wyprodukowania 2 kufli tego napoju potrzeba aż 10 litrów. Każdy gatunek warzony jest w osobnych kadziach, powoli, jak wymaga tego tradycyjna receptura. W czasie leżakowania piwo nabiera właściwego dla siebie smaku i naturalnie nasyca się dwutlenkiem węgla. Znajdujemy się w fermentowni. Tutaj odbywa się jeden z najważniejszych etapów produkcji piwa. Mamy tu kadzię, charakterystyczną piankę. Czy to już jest ten właściwy produkt?
To jeszcze nie jest właściwy produkt, to jest pierwsza faza produkcji piwa, tak zwane piwo młode. My piwo produkujemy w otwartych kadziach jako jeden z niewielu browarów w Polsce. Do produkcji używamy tylko naturalnych składników. Proces produkcji trwa od 6 do 8 tygodni.
W zależności od gatunku piwa można to porównać z produkcją piw w innych browarach, gdzie można ten proces skrócić nawet do 2 tygodni.
Zwiedzanie browaru zamkowego, warzelni, piwnic fermentacyjnej i leżakowej połączone jest z degustacją tutejszych wyrobów i możliwością ich zakupu. Kiedy na drugim końcu świata zatrzęsie się ziemia, dojdzie do kopalnialnego wybuchu lub uderzenia meteorytu, tu wiedzą o tym szybciej niż telewizja czy gazety. W tym niepozornym drewnianym budynku znajduje się najstarsze obserwatorium geofizyczne w Polsce. Miejsce absolutnie niezwykłe, które trzeba zobaczyć. Kierownikiem Obserwatorium Geofizycznego w Raciborzu jest pan Wojciech Wojtak. Opowie nam, w jaki sposób rejestrowane są trzęsienia ziemi. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy to jest serce obserwatorium?
Nie, to jest tylko rejestratornia. A sercem obserwatorium są oczywiście sejsmometry postawione w odpowiedniej piwnicy poza tym budynkiem. Tutaj rejestrujemy drgania pochodzące od trzęsień ziemi z całego świata. I obecnie mamy takie niewielkie wychylenia. Jest to szum komunikacyjny, ale wtedy, gdy na przykład wystąpi silne trzęsienie ziemi, takie na przykład jak w Japonii, to już po 12 minutach mamy tutaj zapis pierwszych drgań.
Raciborskie Obserwatorium założył w 1927 roku sejsmolog profesor Karl Mańka. Zbudował on od podstaw obiekty stacji, w tym własnej konstrukcji sejsmografy, zdolnej już wtedy notować trzęsienia ziemi z całego świata. Jego dokonania przyczyniły się do powstania pierwszej europejskiej stałej sieci stacji sejsmologicznych. Aparatura Mańki z użycia wyszła w 1999 roku, ale w obserwatorium znajduje się do dziś, tworząc w jego podziemiach unikalną ekspozycję historycznych sejsmografów. Placówka współcześnie prowadzi rejestrację cyfrową i analogową. Dane z Raciborskiego Obserwatorium przekazywane są m.in. do Instytutu Geofizyki Polskiej Akademii Nauk oraz Europejskiego Centrum Sejsmologicznego we Francji.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panią Lucynę w Brzeźnicy, w młynie słynnym, zabytkowym.
Dzień dobry, panie Józefie, witam serdecznie.
I zapraszam panią Lucynę do środka, do zwiedzenia tego zabytkowego młyna.
To prawdopodobnie najbardziej znany młyn wodny Śląska. Przechodził bogate i burzliwe dzieje. W miejscu obecnej budowli do lat 20. ubiegłego wieku stał tu XVIII-wieczny młyn drewniany. Później obiekt przebudowano. Młyn działał do zakończenia II wojny światowej. Od 1994 roku obiektem opiekuje się Łubowickie Towarzystwo Miłośników Józefa von Eichendorffa. Przejęcie i odrestaurowanie zabytkowego młyna to jedna z ostatnich inicjatyw byłego przewodniczącego tego stowarzyszenia Leonarda Wochnika. Udało się przywrócić m.in. koło młyńskie, mające 5 metrów średnicy i ważące 2,5 tony, ma moc ponad 5 kW. Napędzany kołem młyn od kilku lat już nie pracuje, ale jego urządzenia są nadal sprawne. Jeszcze kilkadziesiąt lat temu młyn we wsi spełniał bardzo ważną rolę. Czy pan pamięta te czasy?
Tak, pamiętam. Jako młody chłopak to tu z okolicznych tych mieszkańców przywozili tu zboże, żeby coś zmleć. Nawet z rodzicami moimi tu przychodził. I to była jedyna taka placówka, to znaczy ten młyn był wykorzystywany jako energia, to była woda i ten wiatr. To były takie dwie siły, które można było napędzać, bo prądu nie było, to tylko tym można było napędzać takie siły, żeby to można wykorzystać.
Z młynem tym wiąże się historia nieszczęśliwej miłości urodzonego nieopodal poety Józefa von Eichendorffa do córki młynarza. Na drodze kiełkującej miłości stanęli rodzice dziewczyny. Przeciwni temu związkowi wysłali córkę do rodziny w Austrii, a Eichendorff z rozpaczy za utraconą ukochaną napisał wiersz, którego fragment do dziś zdobi mury młyna. Strzybnik, miejsce urodzenia arcybiskupa Józefa Gawliny, warte odwiedzenia jest z kilku powodów. Ja zachęcam do zawitania na teren dawnego kompleksu zabudowań folwarcznych. Znajduje się tu sporych rozmiarów spichlerz, neobarokowa kuźnia wraz ze stajniami. Miejsce godne polecenia jest także z uwagi na jego malownicze położenie. Pola i pagórki, tu naprawdę można odpocząć. Kuźnia dworska w Strzybniku zbudowana została w 1912 roku przez ówczesną właścicielkę dóbr Helenę von Bischofshausen. Przypomina o tym rzeźba kowala z herbem rodowym właścicielki w lewej ręce i datą budowy na pasie.
Drewniany spichlerz stoi tu natomiast od 1815 roku.